Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych widzów. Dzisiaj wielkie wydarzenie sportowo-naukowe. Znajdujemy się na boisku sponsorowanym przez chorobę Alzheimera. Za chwilę zacznie się mecz, którego stawką jest zdrowie pacjenta. Po stronie przeciwnika na boisku kinaza P E R K powoduje śmierć komórkową, apoptozę, nekrozę. U pacjenta wywołuje otępienie, utratę pamięci, wygrywa Alzheimer. Wydawało się, że mamy ratunek. Pojawił się inhibitor kinazy P E R K. Niestety jest agresywny w stosunku do komórek pacjenta, dlatego należy poszukiwać nowych inhibitorów i wymienić gracza na boisku. Poszukiwania trwały długo. Przetestowaliśmy wielu zawodników. Wykorzystaliśmy okienko transferowe i mamy teraz w zespole prawdziwą gwiazdę. Łagodny i skuteczny inhibitor kinazy P E R K, który może stanowić potencjalny ratunek dla pacjentów z chorobą Alzheimera. W ramach kolejnej edycji programu kUMpel, realizowanego na Uniwersytecie Medycznym w Łodzi, zaprosiliśmy do współpracy dwójkę młodych, niezwykle zdolnych i zmotywowanych naukowców i przyszłych lekarzy, Weronikę Caban i Juliusza Żaka. Wspólnie jako zespół Zielony realizujemy trochę przewrotnie nazwany temat Podwójne oblicze kinazy P E R K, który jest częścią szerszego projektu międzynarodowego realizowanego w Zakładzie Chemii i Biochemii Klinicznej we współpracy z Pennsylvania University, na którym znajdują się również nasi doktoranci, a który, mamy nadzieję, doprowadzi do scharakteryzowania efektywnych inhibitorów kinazy P E R K, które będą mogły być stosowane jako leki przeciwdziałające neurodegeneracji w chorobie Alzheimera.
Praca naukowa wymaga od nas zaangażowania i cierpliwości. Jednak możliwość udziału w tak ważnych dla ludzi badaniach daje nam mnóstwo satysfakcji i motywacji do dalszej pracy. Jesteśmy bardzo wdzięczni za to, że możemy wziąć udział w tym projekcie.
Mam nadzieję, że przekazałam im sporo wiedzy na temat metodyki badań przedklinicznych nad właśnie wprowadzeniem leków. Mam nadzieję, że ta wiedza im się przyda w ich przyszłej pracy zawodowej, z, z pracy, pracy lekarza. Ja też wiele zyskałam, ponieważ praca z nimi pozwoliła mi na spojrzenie z innej perspektywy na nasze badania.
Udział w projekcie pozwolił mi poznać naukę od kuchni, spotkać osobiście naukowców, porozmawiać z nimi, zapoznać się z podstawowymi technikami laboratoryjnymi oraz doskonalić moje umiejętności pracy w laboratorium, dzięki czemu utwierdziłam się w tym przekonaniu, że w przyszłości chciałabym być nie tylko lekarzem, ale też naukowcem.